W głębokim przekonaniu, wspartym wieloma opiniami prawnymi, które wybitnych specjalistów, które Państwu zostaną w najbliższych dniach zaprezentowane, którzy mówią wprost: Izba Kontroli Nadzwyczajnej to jedno, ale wybory prezydenckie korzystają z domniemania ich ważności. To znaczy wybory prezydenckie są ważne w momencie wydania stosownego dokumentu przez Państwową Komisję Wyborczą. One są ważne, a więc tak naprawdę decyzja Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych miałaby znaczenie wtedy, kiedy zostałaby stwierdzona nieważność tych wyborów. Bo wtedy mielibyśmy dopiero zgryz i kłopot, czy uprawnione, czy też nie grono podważyło ważność wyboru prezydenta Rzeczpospolitej. Jeżeli stwierdzili ważność, to można powiedzieć, że one i tak są ważne. I na tej podstawie ich ważności zwołuje.
Dobry wieczór Państwu. To, co przed chwilą słyszeliście, to jest stek bzdur i kłamstw. W zasadzie manipulacji, którą ówczesny marszałek Sejmu Hołownia wygłosił podczas dłuższej konferencji prasowej. Ja ten materiał, proszę Państwa, miałem już przygotowany wcześniej, ale jakby czekałem. Czekałem, szukając dokumentów, opinii, które powinny być przedstawione przez Biuro Analiz Sejmowych. Takich dokumentów nie ma. Nigdy nie powstało. Nie ma żadnych opinii znanych prawników, którzy w dacie przed zaprzysiężeniem Nawrockiego przekazaliby te dokumenty Hołowni. Hołownia powiedział, jak słyszeliście, że za chwilę je ujawnią. Nic nie zostało ujawnione. Biuro Analiz Sejmowych powinno przedstawić takie dokumenty, zresztą jest całkiem dużo tych analiz, ale to, co się wydarzyło, jest, proszę Państwa, skandalem. Teraz jakby rozbierzmy na czynniki to, co powiedział Hołownia. O tym, że wybory same w sobie są już ważne i Państwowa Komisja Wyborcza przecież podjęła uchwałę, czyżby. To najpierw zacznijmy może od tej uchwały, w zasadzie fragmentu tej uchwały, <clears throat> na którą tak się powołuje Hołownia, mówiąc, że w zasadzie uchwała Sądu Najwyższego jest nieistotna. Czy może zacznijmy od tej uchwały? Tak chyba byłoby najlepiej, żeby pokazać, jak bardzo Hołownia okłamał, zmanipulował. Skala bezczelności pana Hołowni po prostu sięgnęła zenitu. Ale co z tym zrobić, to porozmawiamy o tym za chwilę.
Zacznijmy może od tego. Artykuł 129, ja sobie to wypisałem, jest normą nadrzędną. I tutaj to są poważne sprawy, tak? Tutaj nie jest to jakaś publicystyka. Ważność wyboru prezydenta Rzeczpospolitej stwierdza Sąd Najwyższy. Tutaj mamy kluczowe elementy, czyli konstytucja nie wskazuje izby, składu ani procedury wewnętrznej Sądu Najwyższego. To jest artykuł 129. Używa pojęcia Sąd Najwyższy jako organ konstytucyjny, nie zbioru dowolnych jednostek organizacyjnych tego sądu. Przepis ma charakter, tu wynotowałem, materialny i ustrojowy, a nie techniczny. Stwierdzenie ważności wyboru musi pochodzić od organu, który jest sądem w rozumieniu Konstytucji i prawa Unii Europejskiej. Z kolei artykuł 324 Kodeksu Wyborczego, który gdzieś tam jest przywoływany też przez Hołownię w późniejszych wypowiedziach, brzmi tak. To jest artykuł 324 Kodeksu Wyborczego. Sąd Najwyższy w składzie Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych rozpoznaje protesty wyborcze oraz stwierdza ważność wyboru prezydenta RP. Charakter tego wpisu jest ustawowy. Jest podrzędny wobec konstytucji. To wiecie, że konstytucja jest aktem nadrzędnym. Konkretyzuje, ale nie może modyfikować normy konstytucyjnej. Zakłada, że wskazana izba jest sądem, spełnia konstytucyjne i takie konwencyjne standardy niezależności. A co jeśli nie jest sądem ta izba? No to jeżeli nie jest ta izba sądem, no to proszę Państwa, o czym my w ogóle mówimy? W takim układzie, kiedy Hołownia stwierdza, że nie potrzeba było, choć artykuł 129 Konstytucji mówi wprost, ważność wyboru prezydenta Rzeczpospolitej stwierdza Sąd Najwyższy. To teraz się odnieśmy do tekstu uchwały Państwowej Komisji Wyborczej. Państwowa Komisja Wyborcza podkreśla, że prawo wyborcze jako instytucja konstytucyjna i fundament legitymizacji władzy publicznej wymaga szczególnej ochrony, a wszelkie wątpliwości co do jego naruszenia powinny być rozstrzygane w sposób niezależny i bezstronny. W związku z tym protesty wyborcze oraz rozstrzygnięcie w przedmiocie ważności wyboru prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej powinny być dokonywane przez taki skład sądu, którego status zarówno instytucjonalny, jak i osobowy nie budzi żadnych wątpliwości co do zgodności z konstytucją oraz standardami międzynarodowymi. Państwowa Komisja Wyborcza wskazuje, że zgodnie z obowiązującym porządkiem konstytucyjnym Rzeczpospolitej Polskiej to Sąd Najwyższy jest organem właściwym do rozpatrywania protestów wyborczych oraz stwierdzenia ważności wyboru prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Jednocześnie komisja podkreśla, że czynności te ze względu na ich fundamentalne znaczenie dla integralności demokratycznego procesu wyborczego powinny być wykonywane przez Sąd Najwyższy działający w składzie Izby, której status prawny nie budzi jakichkolwiek wątpliwości, wraz z udziałem sędziów powołanych w sposób zgodny z konstytucją i międzynarodowymi standardami.
To proszę Państwa, co tu jest nie tak? Szymon Hołownia wykonywał jako marszałek Sejmu swoje prawo konstytucyjne do zwołania tego zgromadzenia, ale zwołał je w sposób bezprawny, na podstawie nieistniejącej uchwały. Okłamał ludzi, okłamał Polaków, przywołał opinie prawne, które nigdy nie powstały. Ja szukałem tych opinii wszędzie, również w Kancelarii Sejmu, Biurze Analiz Sejmu. Nie ma takich opinii, proszę Państwa. To jest kłamstwo. Nie przedstawiono mediom, nie przedstawiono, nie opublikowano tych opinii na stronach Kancelarii Sejmu. Ich po prostu nie ma. To jest kłamstwo, podkreślam. To teraz, drodzy moi, w jakim się znajdujemy sytuacji? Premier Donald Tusk jednak opublikował tę uchwałę z zastrzeżeniem, że ta uchwała w zasadzie nie jest uchwałą, a ten sąd nie jest sądem. My, obywatele, wyborcy, którzy złożyliśmy protesty wyborcze, domagamy się ich rozpoznania przez właściwą Izbę Sądu Najwyższego. Gdy indagujemy Ministerstwo Sprawiedliwości, tak, to otrzymujemy informację zwrotną, że na razie Sąd Najwyższy nie może zostać oczyszczony ze względu na trudną sytuację Trybunał Konstytucyjny, neo-KRS i tak dalej, i tak dalej. Waldemar Żurek mówił o tym, że należy stosować konstytucję bezpośrednio. Na razie z tym nic się nie dzieje. Mamy tak na dobrą sprawę nierozstrzygnięte wyniki wyborów prezydenckich i Batyra w pałacu, który w zasadzie jest, bo jest, ale poza wetowaniem ustaw w zasadzie nie ma żadnych prerogatyw wykonawczych. Ale jest. Dzień w dzień bierze po 800 tysięcy złotych z haczykiem jego ta pałacowa kancelaria i wydają te pieniądze na różne wycieczki zagraniczne, na ośmieszanie naszego kraju, na zatrudnianie nie wiadomo kogo i wydawanie kasy też nie wiadomo na co, bo nikt tego nie kontroluje. Najwyższa Izba Kontroli, jak wiecie, milczy. Jeszcze jak był Banaś, to coś się działo. Teraz jak jest pan Haładyj, zapadła cisza. Nie wiadomo, czym się zajmuje nikt. Żadnych informacji, żadnych komunikatów. Nic. Jest jakby zapadła cisza. Co mamy dalej zrobić? Drodzy Państwo, powinniśmy jakby zacząć od tego i na tym skończyć, że najpierw trzeba ustalić, kto te wybory wygrał. Najpierw trzeba przeprowadzić całą procedurę od początku do końca, by ten proces demokratyczny zaistniał.
Czy to się stanie w tej kadencji? Drodzy Państwo, dyskutujemy bardzo często na ten temat, czy iść, czy nie iść na te wybory. Jesteśmy świadkami, gdy marszałek Sejmu zachowuje się jak Elżbieta Reasumpcja Witek, która przywołała 5 opinii prawnych, za które powinna usłyszeć zarzuty karne z artykułu 231 kodeksu karnego, przekroczenie uprawnień, niedopełnienie obowiązku. Ponieważ przywołała opinie, które dotyczyły po pierwsze zupełnie innych spraw, po drugie nie dostała ich od razu, nie zasięgnęła żadnych opinii prawników, nikt tego jej nie dał, nie przedstawił, nie podpisał. To było ordynarne kłamstwo. Takie samo ordynarne kłamstwo jak Hołowni, że posiada takie opinie wybitnych, znanych prawników. Kogo? Były opinie wybitnych prawników, faktycznie, tylko że odwrotne. Profesor Zoll, profesor Gersdorf, profesor Sadurski i wiele, wiele innych osób z tytułami profesorskimi. Wybitnych prawników, nie tylko teoretyków, ale i praktyków. No nie wliczamy w to słynnego profesora, doktora habilitowanego, etc., etc., Bodnara, tak? Bo on akurat do tego przyłożył rękę, jak to wszyscy wiemy. Oczywiście napisał pismo do Hołowni, tak? On, zobaczcie, to pismo, które on wtedy wysłał, że tu ta izba to nie jest sąd, tralala, to tylko pupochron. Tak? Dzisiaj, jeżeli byśmy wezwali pana Bodnara przed jakąkolwiek komisję śledczą sejmową, to on powie, ja wysłałem pismo do marszałka Hołowni, sygnalizowałem to. Widzicie, jak się zabezpieczył? Mógł bardzo dużo zrobić. Mógł przeprowadzić gruntowne śledztwo. Mógł poruszyć niebo i ziemię, całą prokuraturę, był prokuratorem generalnym. Nie zrobił tego. Za to zasięgnął też opinii dwóch niby ekspertów, niebiegłych sądowych, których polecili mu ludzie, którzy się znają na wybory. To jest dopiero skandal. Mamy, proszę Państwa, czarno na białym. Kłamstwo Hołowni. Nie ma takich opinii, na które powołuje się Hołownia. Ba, opowiada, by nie powiedzieć, gada bzdury. Bzdury, bo artykuł 129 Konstytucji mówi jasno. Zobaczcie Państwo, jak ważne jest, abyśmy w przyszłym roku już, nie za 2 lata, w przyszłym roku, kiedy będą wybory parlamentarne, zorganizowali się, poszli do tych wyborów i dali władzę tym, którzy zagwarantują nam zmianę, którzy rozliczą tych, którzy nie rozliczyli. Słowa Donalda Tuska, przecież cytowałem je, czytaliście Państwo, o tym, że te rozliczenia były spowalniane, I że Donald Tusk skazał winnych, koalicjantów, którzy z takich czy innych względów osobistych nie chcieli, żeby te rozliczenia przyspieszały. Pamiętajcie, że Bodnar był z poruczenia Czarzastego, kawiarowej lewicy. To nie była decyzja Donalda Tuska, tylko Czarzastego. To dzisiaj jest marszałkiem Sejmu. Czy Czarzasty posiada takie dokumenty, o których mówi Hołownia? Nie posiada. Nikt tych dokumentów nie posiada. Zostaliśmy oszukani. Zostaliśmy brutalnie oszukani. Również pan premier Donald Tusk będzie musiał bardzo mocno wyjaśnić wyborcom w takiej czy innej formie, co miał na myśli, mówiąc, że najpierw twierdził, że pytał się, czy nie chcecie wiedzieć, ile kto dostał głosów, a następnie się z tego wycofał podczas spotkania z wyborcami w Pabianicach, mówiąc, no ale kto ma te głosy przeliczać? Czyli podsumujmy, drodzy Państwo, mamy kłamstwa Hołowni, mamy stan prawny, który wskazuje, że Zgromadzenie Narodowe zostało powołane w sposób bezprawny. Mamy słowa Donalda Tuska, które budzą daleko idące zdziwienie, zaskoczenie i powodują, że ta sprawa musi zostać wyjaśniona. Bo oczywiście Donald Tusk ma jeszcze, no tak, półtora roku, takie mocne, rok i 8 miesięcy do wyborów, by tę sprawę wyprostować, by winni ponieśli konsekwencje, by na przykład Hołownia stanął przed Trybunałem Stanu. Słyszę ze strony Ministerstwa Sprawiedliwości, że jeszcze potrzeba czasu, tak, że w tym roku się dużo zmieni, bo Trybunał Konstytucyjny, bo neo-KRS, bo Sąd Najwyższy, Manowska i te wszystkie inne historie. Sędziowie Sądu Najwyższego, ci prawdziwi, realni, cały czas działają. Nawet wydali uchwałę, zasady prawnej. To wszystko, co się dzieje, jednak nie powoduje do tej chwili, że w Sądzie Najwyższym odebrano im karty dostępu tym uzurpatorom. To cały czas trwa. Słuchałem dzisiaj Waldemara Żurka, który mówił na konferencji prasowej o tym, że jest bardzo zdenerwowany sytuacją w sądownictwie. No, chodziło o to, że wyrok rozwodowy nie został uznany, bo został wydany przez neosędziego. Mówił też, że gdyby miał pełną kadencję, to by doprowadził, to powiedział tak, byście zobaczyli, jak można naprawić wymiar sprawiedliwości. No ale on nie ma pełnej kadencji. Decydując się na tę funkcję, wiedział o tym, że zostały mu 2 lata. W zasadzie tak na dobrą sprawę to został mu rok z okładem w tej chwili.
Minister był zdenerwowany, jak to mówię. Bardzo wnikliwie przyglądałem się jego mikroekspresji. Jest minister Żurek zdenerwowany. Wniosek z tego jest taki, że opór materii jest coraz silniejszy. Z jednej strony mamy Komisję Europejską, wiecie, tych obrońców praw człowieka od wszelkich praw, czyli co tu zrobić, żeby uniemożliwić przywrócenie praworządności. A na dokładkę Hołownia. Tak na marginesie, żona Hołowni już nie będzie w wojsku, tak? Bo właśnie odchodzi z tego wojska. Chyba na emeryturę już. Nie wiem, może wyjadą Hołowniowie za granicę, może do Afryki, albo nie wiem gdzie, co ze sobą zrobią. Że jest, ale Hołownia okłamał. Donald Tusk ma tego świadomość. Teraz pojawiają się pytania, za chwilę się pojawią. No dobrze, to co my mamy zrobić? Drodzy Państwo, ja nie jestem politykiem, jestem dziennikarzem, ale też jestem wyborcą. Jestem Polakiem, jestem człowiekiem, który chciałby, żeby jego dziecko, mój syn, moje dziecko żyło w normalnym, demokratycznym państwie, w którym każdy głos się liczy, każdy głos jest szanowany. Każdy jeden. Bo ja nie wiem, które głosy nie zostały policzone. Które głosy zostały wrzucone, może mój, może twój, do cudzej urny, czy tam do cudzego worka. Każdy jeden głos Polaka, Polki powinien być potraktowany z najwyższym szacunkiem. Mówienie Polakom, każdy głos się liczy, a potem powiedzenie, no ale w zasadzie to co my możemy zrobić. No są decyzje polityczne, pamiętacie słowa Żurka. Musimy postawić sprawę jasno, drodzy Państwo. Nie będzie drugiej kadencji, jeżeli nie wyjaśnią sprawy wyborów, bo Hołownia kłamał. I macie tego Państwo dowód wprost. Nie ma opinii prawnej. My musimy to zmienić. Nikt inny tego nie zmieni, drodzy Państwo, nie doprowadzi tego do końca. Mógłby to zrobić Donald Tusk, ale jeżeli tego nie zrobi w przeciągu najbliższego roku, to my musimy się przygotować do tego, by wybrać takich ludzi, którzy przyjdą i zrobią z tym porządek. Zaczną od rozliczenia wyborów w 2020 roku, sprawdzenia, kto wtedy oszukał. Będzie musiało być totalne śledztwo w tej sprawie. Śledztwo w sprawie wyboru Batyra, śledztwo w sprawie Pegasusa, kto był faktycznie inwigilowany, kto kogo szantażował. Zobaczcie, ile spraw jest do wyjaśnienia, które nie zostały do dzisiaj wyjaśnione, bo ci, których myśmy wybrali, sobie w tej chwili nie radzą. Ja zostawiam pole <clears throat> i panu premierowi Tuskowi, i panu ministrowi Żurkowi do tego, by to zmienili, po to, by pociągnęli do odpowiedzialności Hołowni.
Który okłamał, który gadał bzdury, który przeprowadził zgromadzenie, czy zwołał Zgromadzenie Narodowe, z którego część posłów wyszła, bo miała świadomość, że to jest zwykła hucpa. Że mówił o tym też Roman Giertych, który jest naprawdę dobrym adwokatem. On wyszedł. Wielu posłów wyszło z Zgromadzenia Narodowego. Nie chcieli być świadkami tej kpiny z prawa, tej kpiny z wyborców. I ta lista tych posłów, którzy wyszli, jest znana. Jest też znana tych, którzy zostali i bili Batyrowi brawo. Posłów koalicji 15 października. My wszyscy możemy to zmienić. Możemy to zrobić. To nie chodzi o to, żeby teraz urządzać polowanie na czarownicę. Nie. Chodzi o to, żeby urządzić polowanie na tych, którzy nas okłamali, którzy oszukali. Postawić ich przed sądem i niech sąd osądzi, na ile latek mają pójść za kraty, bądź jakie powinni ponieść za to konsekwencje. Bo działali w zamiarze bezpośrednim. Słyszeliście słowa Hołowni. Kłamał. Świadomie. Dzisiaj wydyma wargi i próbuje ratować resztki tej swojej kanapowej partii. Wybory sobie w partii robią. Żałosne. Czekam na Państwa komentarze. Wiem, że one będą mocne. Prosiłbym, abyście nawet pisząc w emocjach jednak zachowali Państwo taki poziom językowy, bo inaczej algorytmy YouTube'a wam te wpisy wytną. Także jak chcecie napisać słowo na D, to lepiej tak użyjcie słowa niewymowne, tak jak ja to robię. Wszyscy wiedzą, o co chodzi, ale brzmi lepiej i komentarze przejdą. Zapraszam Was do komentowania, do maili, bo sprawa jest bardzo poważna. My nie możemy tego tak zostawić. I to nie jest ostatni materiał na ten temat. Bo ja również zostałem oszukany. Tak jak i wy. A my widzimy się jutro o 10:00. Zapraszam Państwa.